Tegoroczna seria nowych zegarków od Samsunga wniosła pewien powiew świeżości za sprawą chociażby nowego Watcha Ultra, ale mam wrażenie, że te klasyczne z numerkiem siedem zostały nieco pominięte. Czyżby nie było o czym rozmawiać? Sprawdźmy to. Na wstępie dodam, że w tym roku Samsung zrezygnował niestety z obrotowego bezela, a wersja, którą testuję, to Galaxy Watch siedem w czterdziestoczateromilimetrowej kopercie bez L T E. Występuje ona w kolorach zielonym i srebrnym, ale jest jeszcze mniejsza, czterdziestomilimetrowa wersja również w kolorze zielonym oraz kremowym. Aby nie przedłużać, przejdźmy od razu do zawartości pudełka. I tutaj bez niespodzianki. Po otwarciu od razu mamy dostęp do zegarka, ale najpierw zobaczmy drugie pudełko. A w środku dokładnie to co przed rokiem, czyli ładowarka indukcyjna z przewodem U S B C oraz trochę makulatury. Teraz zegarek, który zwłaszcza w tej konfiguracji przypadł mi do gustu. W odróżnieniu od ubiegłorocznej serii postawiono tu na delikatne akcenty kolorystyczne zarówno w obrębie paska, jak i elementów koperty. Materiały użyte do jej budowy są dokładnie takie same jak w Watchu szóstym. Kopertę wykonano z aluminium, a ekran pokryto szkłem szafirowym. Smartwatch jest pyło- i wodoszczelny do pięciu atmosfer zgodnie z normą I P sześćdziesiąt osiem, a dodatkowo spełnia wymagania normy militarnej M I L S T D osiemset dziesięć H. Jedyną zewnętrzną różnicą jest ulepszony czujnik BioActive, którego dokładność sprawdzimy podczas testów praktycznych. Wracając jeszcze na chwilę do paska. Tak samo jak przed rokiem wykonano go z fluoroelastomeru, lecz tym razem jest lekko karbowany, dzięki czemu skóra lepiej oddycha. Jego rozmiar to standardowe dwadzieścia milimetrów w wariancie M na L, więc powinien pasować na nadgarstki w przedziale od stu czterdziestu pięciu do dwustu pięciu milimetrów. Zapięcie również pozostało klasyczne, z paskiem chowanym do środka. W moim odczuciu jest to całkiem sensowne rozwiązanie. Niestety mocowanie paska pozostało takie samo i w dalszym ciągu mnie do siebie nie przekonuje. Przycisk zwalniający trzeba dość mocno wcisnąć, a bez dłuższych paznokci ciężko tego dokonać. Zakładanie również nie jest zbyt wygodne. Co ciekawe, Samsung nawet w taniej opasce Galaxy Fit trzy, którą recenzowałem razem ze Smartbandem osiem Pro od Xiaomi, zrobił to w mojej ocenie lepiej i wygodniej. Jakby co, to link do tamtej recenzji macie u góry ekranu. Zmian nie doczekał się również ekran AMOLED, który ma przekątną jeden przecinek czterdzieści siedem cala, rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na czterysta osiemdziesiąt pikseli i taką samą jak przed rokiem jasność, dochodzącą do dwóch tysięcy nitów. Podobnie jak w przypadku zeszłorocznego modelu, odczytywanie informacji na ekranie zegarka w nawet bardzo słoneczne dni nie stanowi żadnego problemu. Obraz jest wystarczająco jasny i czytelny, także tutaj duży plus. Dobrą wiadomością jest również nowy trzynanometrowy procesor Exynos W tysiąc, który ma zwiększyć wydajność, jednocześnie poprawiając efektywność energetyczną. Czy tak jest w rzeczywistości? O tym później. Poza tym zegarek otrzymał tą samą ilość ramu co w poprzedniku, czyli dwa gigabajty, ale zwiększona została pamięć na dane z szesnastu do trzydziestu dwóch gigabajtów. Muszę przyznać, że dzięki nowej jednostce zegarek chodzi płynniej i łapie mniej przycięć animacji, które teraz zdarzają się niezwykle rzadko. Nie ma co ukrywać, że na odczucia z użytkowania ma również wpływ zainstalowany system, a tutaj dostajemy Wear O S w wersji piątej z nakładką One U I sześć kropka zero, czyli otwarty system pozwalający doinstalowywać potrzebne nam aplikacje z zewnętrznego źródła. Każda seria nowych zegarków to również nowe tarcze. Tych na początku jest kilka, ale znacznie więcej znajdziemy po połączeniu zegarka z pierwszą z dostępnych aplikacji, czyli Galaxy Wearable. Oprócz dostępu do sklepu z darmowymi i płatnymi tarczami, aplikacja oferuje również dostęp do wszystkich ustawień naszego Watcha. Możemy to oczywiście zrobić z poziomu zegarka, ale w aplikacji jest znacznie wygodniej. Zgodnie z obecnym trendem do nowych smartwatchy musiało również zawitać A I, które wspomaga niektóre z funkcji zegarka. Jedną z nich jest wynik energii, który mierzy takie parametry jak tętno, sen oraz codzienną aktywność i na jej podstawie z pomocą sztucznej inteligencji określi poziom naszej aktualnej dyspozycji fizycznej. Ile ten pomiar ma wspólnego z rzeczywistością? Tego nie wiem, ale może dla kogoś będzie przydatny. A I wspomaga również trenera snu, który ucząc się naszych zachowań i obserwując nasze parametry, podpowie, co robić, aby nasz sen był bardziej efektywny. Funkcja ta wymaga jednak spania z zegarkiem co najmniej tydzień, aby trener snu mógł zacząć działać. Sztuczna inteligencja pomoże nam także w zaawansowanym śledzeniu kondycji, a na podstawie wcześniejszych konwersacji zasugeruje kolejne odpowiedzi. Niestety sugerowane odpowiedzi nie działają w języku polskim. Nowością w Watchu siódmym jest też indeks Ages, który mierzy poziom naszego zdrowia metabolicznego. Odbywa się to głównie w trakcie snu, a na jego wynik mają wpływ takie składniki jak dieta czy styl życia. Jak widać, u mnie chyba nie jest z tym najlepiej. Wzorem Apple Watcha Samsung zaimplementował w tym roku również gesty. Jest ich kilka, na przykład podwójne kliknięcie palcami, które może wykonywać różne akcje, jak skasowanie powiadomienia, zatrzymanie lub wznowienie stopera i tak dalej. Jest też podwójne skinienie nadgarstkiem lub podwójny jego obrót. Powiem Wam szczerze, że jakoś mnie to do końca nie przekonuje. Być może dla kogoś z Was będzie to przydatne.
Oprócz powyższych funkcji są oczywiście te, które w watchach są już od dawna. Wszelkie aktywności fizyczne, pomiary saturacji, tętna i tak dalej. Wszystkie te dane gromadzone są w aplikacji Samsung Health, w której to możemy im się dokładnie przyjrzeć. Sprawdźmy zatem dokładność niektórych pomiarów w praktyce. Na początek podstawa, czyli kroki. W tym celu robiłem dokładnie pięćset kroków i sprawdzałem wyniki, jakie pokazał zegarek. Ku mojemu zdziwieniu przy pierwszym pomiarze po pięciuset faktycznie zrobionych krokach nowy Watch pokazał siedemset jeden. Na szczęście w kolejnych pomiarach były to już bliskie okolice pięciuset kroków, co należy uznać jako prawdopodobny wypadek przy pracy. Nie zmienia to jednak faktu, że ciężko mu w tej sytuacji na sto procent zaufać. Chciałbym przy tej okazji wspomnieć jeszcze o sytuacji, w której na przykład prowadzimy wózek. W takich okolicznościach smartwatch nam niestety kroków nie policzy. Teraz pomiar saturacji, której wyniki porównywałem z pulsoksymetrem. Wykonując wiele pomiarów mogę stwierdzić, że większość z nich oscyluje w granicach jeden do dwóch punktów procentowych, ale zdarzają się dużo grubsze wpadki, na przykład w postaci wyników na poziomie osiemdziesięciu kilku procent, co zmniejsza po raz kolejny mój poziom zaufania do tego urządzenia. Spróbujmy zatem sprawdzić ciśnienie krwi. Aby to zrobić, musimy najpierw wykonać trzy równoczesne pomiary zegarkiem i ciśnieniomierzem w celu jego skalibrowania. Po tej procedurze możemy przejść do pomiarów, które w moim przypadku wychodziły o około dziesięć procent niższe od tych wskazywanych przez ciśnieniomierz. Czy to dobry wynik?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
W takim razie spójrzmy jeszcze na pomiar E K G, którego wyniki podobnie jak i ciśnienia zapisywane są w trzeciej aplikacji o nazwie Health Monitor. Każdy z nich możemy sobie dokładnie przejrzeć, zapisać do P D F-a, a nawet wydrukować. Co do samych pomiarów, to wydają się być w miarę dokładne, jednak nie możemy ich w żadnym wypadku traktować zbyt serio. Do tego służy profesjonalne badanie E K G w gabinecie lekarskim. Na pokładzie zegarka zainstalowany jest również dwuzakresowy G P S, który ma teraz działać jeszcze stabilniej i precyzyjniej, nawet w gęsto zabudowanej miejskiej dżungli. Ja zdecydowanie w takiej nie mieszkam, natomiast nigdy podczas testów nie zauważyłem problemów z sygnałem G P S czy zrywaniem połączenia. Pokonywane trasy również były śledzone z dużą dokładnością, więc mogę jedynie powiedzieć, że działa prawidłowo. Czy lepiej jak w poprzedniku? Tego nie wiem, ponieważ w tamtym modelu również problemu z G P S-em nie miałem. Oprócz łączności satelitarnej jest oczywiście Wi-Fi, Bluetooth pięć trzy i N F C, którego działanie sprawdziłem w kilku sklepach za pomocą płatności Google Pay i żadnych problemów nie odnotowałem. Tak samo jak u poprzednika możemy wykonywać połączenia telefoniczne za pomocą wbudowanego mikrofonu, jak i głośnika do rozmów. Ich jakość niezmiennie stoi na dobrym poziomie, chociaż musimy mieć na uwadze, że zdecydowanie spada, jeśli znajdujemy się w dość głośnym otoczeniu.
Teraz kilka słów o super istotnej kwestii, jaką jest bateria. Niestety nic się w tej kwestii nie zmieniło i w dalszym ciągu mamy tu ogniwo o pojemności czterystu dwudziestu pięciu miliamperogodzin. Jak w takim razie wpłynęło to na czasy pracy na jednym ładowaniu? Przy włączonym Always on Display, G P S i śledzeniu snu zegarek potrafił wytrzymywać od jednej do maksymalnie półtorej doby. Natomiast wyłączając Always on Display, ale nadal śpiąc w zegarku, były to okolice od półtora do dwóch dni na jednym ładowaniu. Nie wiem jak dla Was, ale na mnie te czasy specjalnego wrażenia nie robią. Wystarczy spojrzeć, jak długo mogą pracować opaski, które testowałem już na kanale. Mają one większość funkcji smartwatchy, a działają znacznie dłużej. A jak z ładowaniem? Przy użyciu dedykowanej ładowarki czas ładowania w moim przypadku oscylował w okolicach godziny i czterdziestu minut, co również nie jest jakimś specjalnym wyczynem. Na dodatek tegoroczne Watch siedem poprzez zmienioną konstrukcję nie można już ładować na przykład z plecków telefonu wyposażonego w tą funkcję. Tak więc jaki jest nowy Galaxy Watch siedem? Moim zdaniem jest lekkim usprawnieniem ubiegłorocznych modeli, natomiast mnie to w żaden sposób nie przekonuje. Funkcje A I to bardziej marketing, nowe czujniki nie wykazują jakiejś zauważalnej poprawy, a czasy pracy na baterii również nie zachwycają. W takim razie czy mógłbym go polecić? Jeśli nie masz Watcha z numerkiem sześć albo pięć, to można się nad tym zastanowić, pod warunkiem, że jesteś w stanie wydać około półtora tysiąca na zegarek i jesteś fanem lub fanką Samsunga. Ja mimo tego, że lubię tą markę, na ten zegarek bym się nie zdecydował. Wolałbym kupić sobie jedną z wielu opasek w okolicach trzystu złotych i mieć dłuższe czasy na baterii oraz większość z funkcji, jakie posiada Watch siedem. Tak więc takie jest moje zdanie. A wy co o tym sądzicie? Kupilibyście nowego Watcha? A może już użytkujecie i macie zupełnie inne doświadczenia? Dajcie znać w komentarzach pod filmem. A z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie do końca. Do następnego. Cześć!